Wyjebałem mu piłkę do wody.
E, no to co? Yy, szkoła.
Jasna.
Jasna ja.
Ciężko?
No, albo jasna, no nie wiem. No. Zależy, zobaczymy, gdzie, gdzie, gdzie polecą boty, kurde, nie?
Jasna ja. E, boty, kurde, no.
Boty już skaczą.
No właśnie widzę, że tak już pół samolotu nie ma.
A
Dobra, lecimy na ten policyjny, zobaczymy, co tu się będzie działo. Mm.
Zjadłem już całego Mikołaja.
Ja jeszcze środkiem.
E, tu na te ruiny, kurde, leci dużo, chyba że to na... Czekaj, ra... no... Sporo tu spadochronów, ale oni chyba będą lecieć na Jasnaje. Popatrz się z tyłu. Ile spadochronów.
O.
Nie, oni tam chyba lądują. Chociaż... Tak dziwnie...
Czy część jasna ja, część w lasie, część obok.
Oni tak dziwnie lecą, kurde, jakoś tak... Wcześnie otwierają, lecą daleko, ja nie wiem.
Jakoś takoś, jakoś takoś.
Dobra, oby była jakaś snajperka na dachu, to ja bym już do nich napieprzał, nie?
I Pawełek zaraz pewnie padnie.
Nie no, B...
I co, Paweł, zjadłeś ten ryż dla psa?
Bez przesady.
To nie był ryż.
Hmm?
To nie był ryż.
No jak, Chińczyka jadłeś.
No i co? I nie ma nic.
No, ale nie z ryżem, a z makaronem.
Yy, powiem wam, sporo tutaj wylądowało ludzi, także jakiś szybki looting i dojeżdżamy wszystkich, kurde. Dobra, ja idę piętro niżej, bo mat tutaj jest, to nie będziemy przeszukiwać tego samego, bo to nie ma sensu.
Jak to nie ma sensu?
Plecak poziom drugi, kamza poziom drugi. Mhm. Dobra, jakieś bronie by się przydały, kurde. S L R, dobra, le lepsze to niż nic, tu, tu nic lepszego nie znajdę.
Lepsze nic niż to. Jep. Jep.
Eee, znowu S L R, to tylko amunicję wezmę.
Plecak by mi się przydał. O.
Plecak, plecak czternastka.
Co to jest? A, gówno.
Co to? Co to?
No nie wiem, na, na zewnątrz.
Widzę gościa.
O, jest A K M, kurde. Dobra, no ja coś już tam mam.
I mi spierdolił. Na drodze był. Na drodze głównej czy pod, podporządkowanej?
Go, bo nam, kurde, pozabijają te boty i tyle z tego będzie.
Ok.
To ja. O, apteczka. Ktoś tu był, drzwi otwarte, apteczki nie wziął? To musiał, to musiał być bot, no.
To bot.
Skitu.
Albo Paweł. O, ten granat kto rzucił?
Tu jest Scar. To nie, nie, nie.
Ktoś strzela.
O, tłumik do snajperki, dobra.
Rzucił tu kurwa tego smoka, chuja widać.
A po co ci coś widać?
Żeby nie widzieć chuja.
Jest. No kuźwa mać. U, mój moi.
O, to twoi, twoi.
Dobra, next.
My to tylko na boty powinniśmy grać.
Mhm, tak. Dawać mi ich. Tam ewidentnie to jakiś bot strzela, kurde, nie? Bo one tak tempo stoją i strzelają.
Jaki Krzysiu?
Ty chyba tak samo. Nie. Nie.
Mm.
Nie psuj mi materiału, ja pierdzielę, no.
Co, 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 co się stało?
Gdzie oni są? Dawać mi ich.
Powiększony Grzegorz do, do Pawełka.
Jakaś luneta by mi się przydała jeszcze.
Kolimator może być?
Mm, nie. Animator mam.
Uuu, mój moi.
Twój, twój.
Traj, traj.
O, twój, twój. Jest mini czternaście, ktoś chce?
Biorę.
Nie. O, no i luneta cztery.
Kubeł na śmieci. Ktoś chce coś wyrzucić?
Mogę krzyczeć.
Ciebie.
Uuu. To mi się nie podoba.
<laughs>
M K pojedynczo szybkostrzelna.
Nie.
Kolba troszeczkę faktyczna.
Nie. Gdzie są te boty?
Strzelają tam, nie słyszysz? Na polu pewnie są.
Na polu.
M dwieście czterdzieści, M dwadzieścia cztery.
To się zdecyduj, jakie M.
dwadzieścia cztery. Ta sniperka.
Nie, no już mam mini to.
Mam lunetę cztery do
Mam.
O, to ja.
oddania.
Ja chcę.
Ja mam czwórkę.
Weź mi i chodź tu.
Dobra. Trzy.
Kuźwa to.
Weź mi, chodź tu, daj mi. Tam strzelają w krzakach.
Pierdziele, jadę tam, kurde, bo
Dawaj tą lunetę, chodź tutaj.
z dachu to ja nic nie widzę.
O, boj, boj.
Ktoś jedzie ze mną? Mam jedno miejsce. To nie, jadę sam.
No chodź tu. Dzięki. Boj, boj, przejechałeś mnie.
Czekaj, gdzie oni tu strzeli? Gdzie ja patrzyłem? Przy tym domku? Gdzie jest w ogóle strefa?
Ochenki. Rozskok.
A dobra, nie, niedaleko mamy. Ma tu jakiegoś gnoja? Strzelali, kurde, i już nie strzelają, ja nie wiem.
O, boj, boj.
Tam biegnie, za kamieniem, za mostem.
Za sałatą!
<laughs>
Tam biegnie na polanie.
Szybko, szybko.
Dostał, powalony. Zabity.
O, boj, boj.
Gdzie oni są?
Kuźwa, tam daleko gdzieś.
Czekaj.
O, ja też muszę się uleczyć, czekaj.
Jedź.
Czekaj.
Na prawo tutaj gdzieś strzelają, blisko.
Tak, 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 tak. Tu na wprost zielony.
Biegnie. Widzę. Widzę.
Ktoś do niego wali.
Buzię widzę w tym tęczu. Rozbity.
Za tym drzewem jest. Dojeżdżam go. Gorym.
Co, co, co tu się dzieje?
Postaw motor. F kliknij, żeby się postawił. Dobra. Go.
Go, go, Paweł i Rangers. Masz, Paweł, samochód?
Kurde. Jest tu buggy. No kurde, jaki ty.
Karwasz, twa mać, barabasz. Nie trafiłem. Biegnie tutaj blisko mnie.
Dawaj go.
Zabity. Paweł, a ty, ty co robisz? Że tak się zapytam.
Biegnę.
Jedź po Pawła. Masz tego przy kamieniu?
Biegnę.
Mam.
Jak masz? Przecież on tutaj leży, kurde, się czołga. O, teraz dopiero go mam.
To nie wiem. Tutaj jeszcze jest jeden. Biegnie. Jeb go! <laughs> Ale go poleciało!
Tu kolejny biegnie.
Ale go poleciało go.
O, powalony.
A gdzie jest ten boy boy? Tutaj jest.
Dawaj amunicję, kurde. Uuu, plecak poziom trzeci zdobył dla mnie. <laughs>
O, boy boy. O. O.
Powalony. Zabity.
Amunicji piątki potrzebuję.
No to lutuj tych botów.
Ej, chcesz tą czwórkę? Hello.
Halo.
Jakie halo?
Co on robi? Sra?
Nie, da wszystko. No czwórkę ci dałem lunetę, to nie chciałeś.
Gdzie?
No tam do tyłu mówiłem, że jest luneta.
Daj mi.
No to tam się cofnij koło tamtego gościa.
Ja pierdolę, serio. Nie, nic, nic, nie było słychać.
Mówiłem.
Paweł, Grzesiu, słyszałeś coś?
Ja nie skupiałem się na tym, co tam Paweł mówił.
Ty się nie skupiasz w ogóle na niczym, zacznijmy od tego.
<laughs>
Na swoich jajach, jajach co najwyżej, jajach. Do strefy, hej Grzesiaczki.
Nagant to nie, tego ja nie chcę.
Baba. U, samochód jedzie.
Jedziesz, czy co?
Jadę, tylko patrzę, czy to coś tu biegnie może.
I co biegnie?
Nie.
O ja, ale strzela.
Mostem, mostem. A nie, to nie ten mostem.
Kto ci strzela?
Jakiś strzelec. Łe, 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 łe.
Strzelec wyborowa.
Ale tutaj było jeszcze ich pełno, tych botów. Czemu nie jedziecie tutaj?
Bo nie słyszymy nic na razie.
Bo trzeba wjechać w miasto.
O, słyszałeś?
No z lewej strony coś.
O kurwa, tu jest rzeka.
Jedź na znacznik.
O, słyszę.
Strzelają. Cholera. Dupę z taką robotą.
O nie.
Mhm, ta, mhm, ta. <laughs>
Już tam Grzesiu jest. Nie bawię się w takie coś.
Gościu na...
Widzę go.
Zabity.
Luters.
Mafią.
Tak strzela.
Chyba do mnie strzela.
Jedziesz czy nie?
Jadę, jadę.
I'm telling you. We killed them all. Kurde. Laki, czekaj.
Z tyłu.
Weź do strefy już i tak.
No.
Kurde.
No to do strefy, w którą stronę ty jedziesz?
Tak, Grzesiu.
Gdzieś dookoła jedzie.
Ha!
Już biorę, czekaj, zostaw mi tu na podłodze.
I chuja!
Wywaliłeś, wy, wywaliłeś auto?
Nie.
Nie.
Brawo, brawo kierowca.
No nie? The best.
Do strefy, bo
Jeszcze nie mam... No mam czym się leczyć jeszcze ewentualnie.
tam Grześ.
Dobra, ja tu się kitram. Bo ja muszę posprzątać po psie.
Czy mówili, że twój pies nie robi w domu?
Jakiś worek?
A na mojego właśnie gadał, że w domu robi.
Tato.
No nie.
Jakiś worek?
Do ręki, a nie worek. Batonika się boi.
Cover me. Ty, bo strefa idzie.
Ty się boisz... Co ty się boisz? Batonika do rąk wziąć?
Jakiego batonika, co ty kurde?
No a co sprzątałeś? Batonika chyba, tak?
Żygi?
A. Myślałem, że twój pies też w domu robi.
Nie.
A, a, a co się nażarł?
Chyba że jak nas nie ma w domu długo.
A co się, co się nażarł?
No ja wiem.
Przeżyga.
Matthew, patrz! A, za późno. Dawaj, zrzut tam jest. Albo do... <gasps> Kuźwa mać, no przecież czy ty musisz...
Kurwa.
Je, bie, biegniesz z jednej nagle kuźwa zmieniasz na drugą. No to po cholerę, no. Dawaj go. Ja pierdzielę, prawie mnie ustrzelił, zanim ty go zabijesz.
Nie podchodź pod linię strzału.
Ja będę podchodził, gdzie będę chciał. O, no i wszystko.
I zabity.
Dawaj, dojazd. On się tu z jakimś drugim...
Pawełek biegnie, spierdalaj!
Drugim tu jakimś się strzelał. Tu jest, tu jest. Kurde. Co ty robisz?
Kurwa, daj trochę tych, tych tapsów.
Bierz, kuźwa, no. Sam muszę gulnąć, bo już, kurde, ledwie żyję. Tam zestawy zostały, zobacz. Nie mogę już ich podnieść.
Wiem, bo ja je wyrzuciłem, bo już nie mam gdzie ich trzymać.
O, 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 już.
Ej, to mogę tego, trochę tego wyrzucić.
Dobra, jest tu gdzieś auto? Jak to w ogóle strefa poszła? Dawaj, jedziemy szukać auta jeszcze, dopóki jest droga jakaś. I zaraz wrócimy po Pawła.
Ja bym spróbował do szopy.
Z prawej strzelają.
Paweł w ogóle coś milczy.
Szukam jakichś kurwa medykamentów.
Z lewej się walą.
A on pierdoli?
Medykamentów szuka.
A.
Kuźwa, nie ma auta, no. No tu już się kończy strefa. No i dupa. Dobra, dajemy te boty. Aha, świetnie, paliwo się skończyło. No, wspaniale po prostu.
Nie jesteśmy w strefie jeszcze.
Czekaj, bo muszę się dotoczyć tutaj jakieś paliwo, musimy, musimy na szybko, kurde. Szukaj.
Kurwa z nim.
To to kurde, i tylko ja ten mam sprawdzać?
A kto?
A kto kierowcą kurwa jest? Dobra, mam paliwo, dawaj, spadamy stąd.
Bo musisz zatankować teraz.
Co ty nie powiesz?
Tam są, tam o. N E.
Full back, kurde.
N E. Na polu tutaj byli, na polance po lewej.
Gdzie?
Prosto. O jest, widzisz? Jeb go.
Medykamenty chciałeś, bierz. Bo ja już i tak nie mam miejsca w plecaku. Z lewej strzelali, nie? W strefie.
Od, do nas.
Jak do nas?
Do Nesis.
Nie mógł do nas strzelać.
Na górce jest. Stój, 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 stój.
Kuźwa, mać! Z czego on tak walił?
Zneutralizowany jeden.
No to dawaj dojazd. Kurwa. Ja pierdolę.
Zneutralizowany drugi.
Czekaj, bo się muszę podleczyć. Dawaj, dojeżdżamy ich szybko.
Granat leci.
Jaki granat?
Paweł, oni są po twojej prawej. Chyba.
Dawaj.
Dawaj tak troszeczkę na prawo. Na prawo, nie tak do nich, bo ich jest trzech, a nas jest dwóch. Tam jest, widziałem go, z lewej jest.
Kuźwa, masz. Z prawej. Już po motorze. Zleciał na dół. Skoro tam są smoki, to oni gdzieś tam siedzą. Poszły granaty. Kurde. Take cover.
Ryj, ryj.
Tu był za tym. Biją Pawła.
Tu jest jeszcze z tyłu. Tam jest jeden, no.
Dobiłeś go?
Tak, czekaj. Tutaj jest. Powalony. Weź szybko tam ten, bo Pawła muszę podnieść.
Tam jeszcze, jeszcze dwóch jest.
Jeszcze gdzieś będzie. Patrz, patrz się tam dookoła.
Jeszcze.
Lataj, nie tu, kurde.
Granat, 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 granat.
Kurwa mać. Teraz to już chuj.
Szybko, szybko, szybko.
Mateusz, szybko, szybko, szybko.
Leczę się.
Sam się lecz.
Podchodzi od góry. sto osiemdziesiąt pięć. No i wszystko. Słaby Mateusz.
Babcia japu.
trzynaście zabić, nie? Bitches.
Ja nie?
Jeszcze w międzyczasie żygi sprzątnąłem. <laughs>
Ja jem.
A co mnie to obchodzi?
osiemset pięćdziesiąt siedem, widzisz to? No. Idę po picie, zaraz przyjdę.
A widzisz moje osiemset sześćdziesiąt osiem? Bitches. That's more than you.